Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo cieplutko w nowym przeglądzie półek w Pepco. Zobaczcie, zawsze do wyboru kosze, tak jak mówię, ten fajny motyw różowo-zielony. Tutaj mamy ornament, 60 zł kosztuje, fajna dekoracja. Koce, tak jak mówię, zieleń i róż. Tutaj nowe świeczki w kolorze białym w cenie 10 zł i też w takim kolorze lekko różowym. Te świeczki już Wam pokazywałam. Tutaj takie lustro fikuśne w cenie 20 zł z takimi frędzelkami. Tutaj widzę nowość. Zobaczcie, taki bieżnik. On kosztuje 15 zł. I tutaj taka nowa lampka w cenie 60 zł. I tutaj macie wymiary Modern Look. Ja tutaj podnoszę ją i ona jest taka dość ciężka, ta lampka. Zobaczcie, taka kulka. No i tutaj jeszcze taki wazonik. Ja tego wazonu nie widziałam. Myślę, że to jest nowy wazon, taki w kolorze złotym, w cenie 15 zł. Tutaj już widzieliście, pokazywałam Wam te liście, ale zobaczcie, ostatnio też pokazywałam Wam te pudełko takie zamszowe na jakieś tam drobiazgi, może być na przykład na biżuterię. I zobaczcie, jakie jest ładne, takie w kolorze zielonym za 25 zł. I dzisiaj stwierdziłam, że muszę je otworzyć. Będę musiała chyba się rozłączyć i po prostu dwoma rękami i zaraz Wam pokażę środek. O, i tak wygląda środek, moi drodzy. Myślałam, że będzie też ładny, taki w kolorze pudełka i taki przyjemny materiał, jednak jest ten materiał już jest taki w środku troszeczkę gorszy, ale z zewnątrz wygląda bardzo ładnie to pudełko. Oczywiście nowe wzory poszewek, nowe kolory poszewek na poduszki. Te za 12 zł. Taka bardzo ładna granatowa poszewka. No jest tego w tym sklepie do wyboru, do koloru. Tutaj taka granatowa też we wzorki 15 zł. Są różne też rozmiary, bo są większe i mniejsze. Ta akurat będzie większa. To jest ta 45 na 45 i kosztuje 25 zł. Ona jest w sumie gładka, tylko z zewnątrz ma takie jakby frędzle, takie obszycie fikuśne. I oczywiście kolor rudy, musztardowy, różowy, biały, szary, zielony, no na jaki tylko macie ochotę. I tutaj zasłonka, takiej nie widziałam, w kolorze szarym. No tu jedna kosztuje 40 zł, rozmiar 1,40 m na 2,60 m. Bardzo ładnie wygląda w tych przelotkach, tak jak ja lubię, to jest bardzo wygodne.
w zakładaniu. Tutaj kolejna, takie paseczki, też bardzo ładnie wygląda, kolor szaro-biały, 80 zł za dwie. Te są troszeczkę mniejsze, bo 1,35 m na 2,60 m. I takie beżowe jeszcze bardzo ładnie wyglądają. Tutaj ramki do zdjęć. To jest akurat ramka na zdjęcie 10 na 15 za 12 zł. I tutaj kolejna. Można wybierać w tych ramkach, bo to są, wiecie, nie jedyne. Naprawdę jest duży wybór. Ta kosztuje 10 zł. Też ten sam rozmiar 10 na 15. Zobaczcie, ile tutaj macie wyboru. Także każdy dopasuje coś dla siebie. Tutaj takie nowe poduszki, ja ich nie widziałam. One kosztują 40 zł i to są te większe 45 na 45. Tutaj jestem na dziale łazienka i takie pudełeczko za 12 zł do łazienki. No, na coś tam, wiadomo, mamy tego trochę, <laughs> więc będzie co schować. Tutaj patrzyłam, czy są jakieś właśnie nowe dozowniki, mydelniczki, ale raczej tutaj się nic nowego nie pojawiło. I tutaj kiedyś ktoś mi się pytał, nie wiem czy nie Sylwia, o te filiżanki do espresso. Zobaczcie, jakie one są fajne. Ta podstawka z tą małą filiżanką kosztuje 6 zł, są po prostu przeurocze. No to są takie typowe właśnie do kawy espresso. Także jeżeli ktoś nie ma, szuka, to są dostępne. Tutaj nowe kubki się pojawiły. Zobaczcie, taka jakby twarz. Nowości wchodzą. 12 zł kosztuje i on występuje w kolorze takim, jest taki czysto biały, ale podchodzi pod biel i taki kolor rudy też występuje. I tutaj powiem Wam, że te kubki są fajne, bo one są takie mniejsze. Ja nie wiem, czy one już były, pewnie ten wzór już był po 5 zł. Także tutaj jest taki beżowy, kawa z mlekiem, coś takiego i granat, bardzo ładnie wygląda. I robię luk na te kubki, ale już nic nowego nie wyhaczam. I tutaj jestem na dziale kuchnia. Jeżeli komuś brakuje, zobaczcie, takiego garnka do mleka, do gotowania mleka, to jest właśnie w Pepco i on kosztuje 17 zł, średnica 12 cm. Dawniej były te garki, ja jeszcze miałam, ale niestety coś mi się tam też przypaliło i straciłam. Ten garnek tutaj bardzo fajne silikonowe formy. Tutaj macie wymiar w cenie. Tam było 25 zł chyba, albo 35, kurczę, nie. Zagadałam się, nie widzę z tej odległości. Tu u mnie na komputerze, ale może Wy dojrzeliście. Fajne deski po 20 zł, tutaj takie z serduszkiem podwójnym, bardzo ładnie wygląda.
Tutaj mamy deskę za 12 i tutaj zestaw takich trzech desek z zielonym wykończeniem i ten zestaw kosztuje 30 zł. Macie w trzech rozmiarach z bambusa i one występują też z takim różowym wykończeniem. Tam dojrzałam pod spód. Aha, bo tutaj jeszcze jest taka fajna, duża decha. Tak kiedyś w Ikei się kupowało te dechy właśnie na, można sobie kroić, widzicie, okruchy Wam się zbierają w brzegach. Oj, tam właśnie wystaje ta z różowym wykończeniem. Tutaj jeszcze dwa kubeczki odkryłam, takie jakby listeczki, coś takiego, już takie jesienne i cena naprawdę fajna, 4 zł i jest jeszcze w takim kolorze szarości. I tutaj jeszcze robię Wam rzut, bo zawsze jest tak fajnie wystawione na regałach to, co tam nowego. Tutaj mamy formę na muffinki. Też widzę ta sama seria, co tamta foremka. Tutaj macie wymiar 30 zł, ona kosztuje, także jak ktoś szuka z Was, to jest w Pepco taka nowość, bo ja wcześniej tego nie widziałam. Tu mamy filtry do wody, sztućce, miski, dzbanek. I tutaj kolejnie już dla dzieci seria znowu bajkowa. No kubek jest po prostu prześwietny, żółciutki, prześliczny. Dzieci się na pewno ucieszą. 25 zł kosztuje także. Cena jest, ale wiadomo, te rzeczy z motywami właśnie z bajek są droższe od takich zwykłych. Tutaj fajny taki notes. No i zobaczcie, ile właśnie długopisów, koce, plecaki, duży wybór. W Pepco znajdziecie również pufy. Wydaje mi się, że ta była, ale pokażę Wam, bo nie byłam pewna. 60 zł, bardzo ładnie wygląda z takim tłoczonym wzorem. Tutaj koc piknikowy za 120 zł. Powiem Wam, że myślałam, że to jest wyposażenie w środku, a tu jest tylko po prostu wyłożone takim sreberkiem. Widzicie, jakbyście chcieli sobie schłodzić, wkładacie coś zimnego i to Wam po prostu będzie chłodziło fajnie jedzenie czy napoje. Także taki kosz jeszcze wyhaczyłam. I tutaj fajny lampion, można zawiesić. Oczywiście chciałam podnieść, myślałam, że cena będzie od spodu, ale jednak tutaj mnie Pepco uratowało, przywiesili z boku cenę <laughs> 60 zł. Zawsze się boję, powiem Wam, jak podnoszę te rzeczy, żebym czegoś nie stukła. No, tfu, tfu, na razie jeszcze się to nie zdarzyło. Mam nadzieję, że tak zostanie. Tutaj taki fajny kosz, ja myślałam, że to są nowe, to jest po prostu tak złożone z uszkami. Ten kosz i on kosztuje, już Wam mówię, No, ciężko. 30 zł. Boho look, kosz w stylu boho. Tutaj mamy jeszcze takie fajne osłonki. Tych nie widziałam wcześniej. Wydaje mi się, że są to nowe osłonki. Kosztuje 15 zł taka osłonka. No i tutaj mamy do wyboru, do koloru kosze, lampion i nawet jest białe wiaderko. I tutaj już kolekcja męska. Jakieś nowe takie bluzy. Zobaczcie, w kolorze czerwonym i szarym. Także coś dla mężczyzn też jest nowego. Ja Wam już, kochani, bardzo serdecznie za dzisiaj dziękuję. Subskrybujcie, lajkujcie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia. Cześć.